Hej, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w epilogu gry Uncharted 4. Ona jest określona mianem dziewczynki, ale czy to może być córka kogoś, Sullivana? Sam w sumie nie wiem.
Klasyka.
Czytaj, mogę to czytać? Crash Bandicoot. Wygląda to nie jak taka może młoda Elena, może to jest... Nie wiem, zaraz się może coś wyjaśni, zobaczymy. Zobaczymy w końcu. No czekajcie, epilog to jest końcowy fragment jakiejś opowieści, czy tam dramatu, czy kij wie, ale końcowy, więc to nie może być młoda.
Mamo, tato, jesteście tam?
To nie może być młoda Elena.
Halo?
Na pewno, 100%. Pytanie, kto to jest? Córka od kogoś, tylko od kogo?
Chyba nas porzucili.
Tak, najprawdopodobniej. No nie widzę tu żadnych wskazówek w tym momencie, chwila.
Co my tu mamy?
Czekajcie, bo sam nie było nic mowa, żeby sam miał córkę.
Mama lubi dziwną muzykę, ale tu mi się podoba.
Chyba że coś mi wyleciało z głowy. Nie wiem, zaraz się okaże, idę za tym psem. Come on, come on.
Powinnam urządzić tu imprezę. Nawet by się nie połapali.
Możliwe. Co jest? Ona patrzyła tutaj na tą szafkę. O, tu coś jest. Scuba Beer Lounge under camera.
Dobrze.
Ej.
I na dzisiaj to koniec.
To są rzeczy wymagane do tego, ale zobaczymy. Zobaczymy. No nie wiem, się okaże. Tu jest jakiś liścik, może to dla mnie? Czytaj! Siedzimy w małej kafejce na jednej z zatłoczonych ulic Hawany i sączymy chyba najlepsze espresso, jakie w życiu piłem.
Ale super. Sam i Sally nas odwiedzą.
Nie wisi na nimi żadna robota, przed nikim nie uciekam, emerytura jest dziwna, fajna, ale dziwna. Sam mówi, żebyś zrobił zapas dobrego piwka, a nie tych sików, którymi pewnie się raczysz. Jego słowa nie moje. Przypomniał mi też, że przegrałeś zakład z nim i ze mną. Nie palimy już 12 miesięcy, a jestem na cholernej Kubie, wiesz? Widzisz, jak się pilnuję. Ucałowanka dla dziewczyn. Powiedz Cassie, żeby szukała planszy do tryk-traka. Muszę się odegrać. To jest Cassie. To jest Cassie. Tutaj pisał do mnie sam.
<laughs> Proszę, proszę.
Siedzą na Kubie. Okej, czyli to najprawdopodobniej nie pisał do mnie sam. Tak, sam do mnie pisał z Sullivanem. To jest najprawdopodobniej po prostu córka Nathana. Bo jakby inaczej, najprawdopodobniej co innego. Żarełko.
Chodź tutaj.
Z Cassie. Chwila, wyjdziemy na zewnątrz.
Ej! <laughs> I poleciała.
Ale pięknie. Chciałem w takiej chatce mieszkać. A ja zazwyczaj jak się już w życiu chce i mnie tak najdzie, to później za jakiś czas się to może spełni.
A, piękny dzień. No to teraz brakuje nam tylko reszty załogi.
Nie wiem w sumie, gdzie mam śmigać. Do tej łódki czy do tej chaty? Ale ładne odludzie, zobaczcie. Dwie chaty stoją. Idę tu, do sąsiadów, zapukać. Stuku, puku, stuku, puku. Hejo.
Tu też jest pusto.
No to gdzie oni wszyscy są?
Okej, w takim razie poczekam.
Na co? Hej. Hej, hej, hello. A to jest Sullivan. I Elena? No chyba tak. Czekajcie, to jest strasznie, strasznie chyba oddalony epilog. O, szafa. Ma to jak grzebać w cudzych rzeczach.
Co tu trzyma?
Ale kto? Mówcie imionami. Mogła powiedzieć na przykład, nie wiem, Edward, co tu trzymasz? No.
Zakres poszukiwań trochę się zawęził.
Całkiem możliwe. Dajmy wstecz. Wyjdźmy na zewnątrz i pójdź. Ale co, nie możemy teraz wyjść?
Wow. Całkiem ładnie oczyszczone.
Fantastycznie. Dajmy wstecz. Tu jest jakaś notka znowu.
Rozgryzłeś to. O, to moje ulubione wykopaliska.
Spoko. Trzeba poczekać, a to czekanie może... Nie wiem, ja jestem nadal zdziwiony, bo w sumie nie wiem, co tu się dzieje. Nie chcę was tak jakby wprowadzać też faktycznie w błąd. Mówiąc, że to na pewno jest córka Nathana. A może ten klucz bym znalazł. Jakiś. Gdzieś tutaj. Tu jeszcze coś jest.
Głupoty.
Treasure hunting runs in the family, adventure life. No 100% jest i kluczyk.
Zostawił klucze. Zostawił klucze.
Hehehehehe.
No nie wierzę. To przecież niemożliwe.
Skarb? Wow.
Wow. Wiedziałam. Co to takiego?
Patrzcie, krzyż świętego Dyzmy.
Hiszpański dublon. Tylko skąd?
Odłóż, za dużo dzieci nie mogą wiedzieć.
Trochę straszne i zarazem fajne.
<laughs> Dokładnie, odłóż. To była czacha człowieka. Oj, w złe miejsce to odłożyłaś. A to jest najprawdopodobniej dziennik twojej babci.
Cześć.
Jeśli się Mati nie myli.
Wow. O mój Boże.
Cyk.
Wow. Henry Avery? Napad na Gunsway. Zaraz, szukałeś skarbu Avery'ego?
A? I nawet go znalazłem.
Niemożliwe. To tata?
To dużo mi nie powiedziało, bo tatą może być i Sam, i Nathan. I... Nie no, to raczej na 100% jest, słuchajcie, córka Natana, bo przecież Sam pisał ten list, co w kuchni znaleźliśmy, do Natana, on siedział z Sullivanem i to jest Cassie, córka Natana, tak już, no nie wiem, chyba że się totalnie jakoś mylę. Dawaj w prawo.
Sic Parvis Magna. Wielkość od skromnych początków. Co to jest?
Znalazłam je w starym aparacie, pewnie chciałbyś je mieć. Elena.
Co tu się...
Oj.
O kurde. O nie.
No oczywiście, sobie. O, tu jesteś.
Hej!
Szukałem cię. Co tu robisz?
Właśnie was szukałam.
Łódź załadowana. Płyniemy.
Okej, za chwileczkę do was przyjdę.
Czemu?
Ja muszę...
Coś kręcisz?
Dobra. Nie gniewaj się. Hej, miałeś się nie gniewać.
Klucze. To... Co widziałaś?
Nie za wiele. W sumie tylko twoje zdjęcie z Salim. Jakimś hiszpańskim skarbem? I strzelbą?
To musiało się kiedyś zdarzyć. Może jej powiemy.
Nie jest na to gotowa.
Gotowa na co? Na ten szajs w szafie?
Wyrażaj się.
Właśnie, wyrażaj się.
Sorry. Ale wy w tej szafie normalnie trzymacie kościotrupa. Albo raczej jakąś srebrną czaszkę czy coś.
Nie wiem, czy ja jestem gotowy. Serio.
Nate, czas na tę rozmowę.
Tak, ja też tak uważam. Zaraz, a o jakiej rozmowie mówimy?
To jeszcze dziecko.
Jest starsza niż ty i sam jak zaczynaliście.
To nie to samo i dobrze to wiesz.
No.
Słuchajcie, jeżeli byliście zamieszani w coś podejrzanego, to przecież nie ma sprawy. Ale chyba mam już prawo o tym wiedzieć, tak?
Już? Ile ty masz lat?
Ha, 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 zabawne. Mamo.
Nathan, sądząc po twoich siwych włoskach,
No nie wiem.
to córeczka już ma trochę tych lat.
Zaczęło się od tego, że dawno temu pewien pan namówił mnie do zrobienia materiału o wiekopomnym znalezisku. Myślałam, że to zwykły oszust.
Ta, przystojny oszust.
No, wtedy cię jeszcze nie widziałam.
Ale czułaś. Czułaś.
Zaproponował mi układ. Ja funduję wyprawę, a on mi daje trumnę Francisa Drake'a.
I żeby nie było, w pełni się wywiązałem.
Ha, i wpakowałeś nas w łapy indonezyjskich piratów.
Daj spokój, to absolutnie nie była moja wina.
Okej, chwila, momencik. Chcecie powiedzieć, że zaatakowali was jacyś piraci? Po tym, jak znaleźliście trumnę Sir Francisa Drake'a? Dobrze mówię?
Tak, tak właśnie było.
Tak, z grubsza to prawda.
Chrzanicie.
Wyrażaj się
Wyrażaj się.
Ściema.
lepiej.
No dobra, co było dalej?
Wiesz co? Łódka gotowa. Jest słonko i dobry wiatr. Chcesz wiedzieć, co było dalej? Zapraszam na łódź. Chodźcie.
Ale tato, czekaj, jak wyglądał Francis Drake? Strasznie?
Nie było go w trumnie. Tak, tylko jego dziennik z mapą do Eldorado.
Złotego Miasta?
A, według legend okazało się, że to posąg. I to przeklęty.
No co ty, seryjnie?
Ta, seryjnie. Wrócę do tego później, bo widzisz, mapa zaprowadziła nas do serca.
Naughty Dog, dzięki wielkie za naprawdę fantastyczną grę. Dawno w coś takiego dobrego nie grałem, autentycznie. Serio. I wszystkim wam, którzy zamierzają dopiero kupić PlayStation, czy mają PlayStation, jakby nie zdecydowali się na zagranie w Uncharted 4, gorąco polecam. To jest pozycja, której raczej nie można ominąć. I to mówię z pełnym przekonaniem, słuchajcie. Świetna gra, przemiło się w nią grało. Obejrzyjcie całą serię, jeśli tylko weszliście na przykład w epilog, zobaczyć, co tu takiego będzie. Fajnie, że ten epilog dorzucili, wprowadził jeszcze tak, kurczę, tak ewidentnie element fabularny, całkiem świetny. I ode mnie grube 8, może i pół na 10, coś takiego. Coś takiego. Mam nadzieję, że wam się miło grę oglądało, czy serię oglądało, że całą przeżyliście ze mną w świętym spokoju. Teraz was nie pozostało mi nic innego, jak właśnie teraz was zaprosić na jakieś inne gry. W sumie sam nie wiem, co na tym kanale będzie dalej. Zobaczymy, jak się to rozwinie. Bo mam kilka świetnych, genialnych nawet pomysłów. Dobra, ale teraz to tyle. Trzymajcie się gorąco, wszystko macie w opisie, w outro jakieś kolejne rzeczy. Cześć, na razie, pa.